Natalia Ziętowska, witam i zapraszam na serwis informacyjny TVSLD. Trwają już przygotowania do 19. już finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym razem orkiestra zagra dla dzieci z chorobami neurologicznymi i nefrologicznymi. Wielki finał grania już w styczniu i po raz trzeci do wielkiego grania przyłączy się także Sojusz Lewicy Demokratycznej. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagra już po raz 19. W tym roku nasze czerwone serca zabiją dla dzieci z chorobami urologicznymi i nefrologicznymi, a dochód ze zbiórki zostanie przeznaczony na zakup specjalistycznego sprzętu medycznego dla polskich szpitali. Wielki finał WOŚP już 11 stycznia, tak jak było to w ubiegłych latach, w tym dniu na ulice miast w całej Polsce i nie tylko wyjdzie tysiące wolontariuszy, którzy będą zbierać pieniądze na zakup specjalistycznego sprzętu. Jak co roku akcję WOŚP wspierają gwiazdy z showbiznesu oraz politycy i sportowcy. I również w tym roku członkowie Sojuszu Lewicy Demokratycznej zagrają razem z orkiestrą. Zebrane przez nas gadżety zostaną wystawione na aukcjach WOŚP.
Mamy tutaj dwie profesjonalne rękawice bokserskie z autografami Krzysztofa Diablo Włodarczyka, aktualnego mistrza świata Federacji WBC w wadze junior ciężkiej. Są to rękawice, które w listopadzie 2008 roku wylicytowałem podczas praskiej gali boksu. Wtedy pieniądze pochodzące ze sprzedaży tych rękawic miały iść na dom samotnej matki w Warszawie na dzielnicy Praga Północ. Wówczas wygrałem te rękawice, licytując kwotę 3000 zł. Powiem tylko, że 3 tygodnie temu Krzysztof Diablo Włodarczyk, będąc na gali boksu gdzieś w Polsce, takie same rękawice zostały wylicytowane za 20 tysięcy złotych. Także myślę, że jest to bardzo ciekawy upominek, bardzo ciekawa pamiątka. Krzysiek robi coraz większą karierę, jest zawsze otwarty i uczestniczy we wszelkich przedsięwzięciach, które mają służyć pomocy osobom potrzebującym. Także później po wylicytowaniu tych rękawic, po przelaniu pieniędzy za nie, razem ze mną pojechał do tego domu samotnej matki, gdzie nie tylko przekazaliśmy sprzęt, który tam był niezbędny, ale również spędzaliśmy ponad półtorej godziny czasu na rozmowach z tymi matkami, na spotkaniach z ich dziećmi. No, naprawdę była to bardzo ogromna atrakcja. To są pierwsze, jedyne, które wylicytowałem i wylicytowałem je właśnie z racji tego szlachetnego celu, na jaki miał być przeznaczony dochód z tej licytacji. Także bardzo gorąco zapraszam. Mam nadzieję, że za tę rękawicę osiągniemy dobrą kwotę i ta kwota przysłuży się potrzebującym.
W ostatnim czasie w Sejmie pojawił się nowy klub parlamentarny. Polska jest najważniejsza, bo to o nim mowa, nie zyskał przychylności wszystkich partii. A czy zyska przychylność wyborców?
Z ostatnio opublikowanego sondażu Homo Homini wynika, że nowy klub o nazwie Polska jest najważniejsza cieszy się na tyle dużym poparciem wyborców, że gdyby wybory odbyły się teraz, to klub ten z wynikiem ponad 6% wszedłby do nowego parlamentu. Klub ten został utworzony z byłych posłów Prawa Sprawiedliwości, w tym m.in. Elżbiety Jakubiak oraz Pawła Poncyljusza, a na jego czele stanęła Joanna Kluzik-Rostkowska, która niegdyś wspierała Jarosława Kaczyńskiego w jego kampanii prezydenckiej. A jak szanse PJN oceniają politycy?
Ja myślę, że każde ugrupowanie, które ma tak dobry wynik, ma powody do radości, ale przypomnę, że również kilka lat temu, kiedy Socjaldemokracja Polska tworzona wtedy była, wychodziła z Sojuszu Lewicy Demokratycznej, miała poparcie 11, nawet kilkanaście procent. Potem się okazało, że jednak wyborcy tej partii nie zaufali. W związku z tym myślę, że to jest takie pierwotne zauroczenie się tym ugrupowaniem politycznym, które potem skończy się wynikiem paruprocentowym. Zresztą patrząc na to, co dzisiaj robi Polska, Polska jest najważniejsza, to przede wszystkim wyciąganie posłów z Prawa i Sprawiedliwości. Patrząc na program, jest to program de facto PiS-u albo AWS-u, a więc to ugrupowanie niewiele różni się od ugrupowania Jarosława Kaczyńskiego. No, różni się tylko twarzą, więc myślę, że wyborcy chyba nie nabiorą się jednak na tą nową postać tego ugrupowania.
Było kilka takich efemeryd, które pojawiły się, zaiskrzyły, uzyskiwały nawet 15-20% potencjalnych głosów, po czym wszystko to wchodziło na swoje miejsce. Najbardziej szokujące jest jedno, że mamy w tej chwili taki talizman debaty publicznej, PJN. Że koledzy są sprawni medialnie i świadomie inspirują zainteresowanie koło siebie, ale wszyscy jakby w tej chwili komentują. Będą, nie będą, mają szansę i tak dalej, i tak dalej. Podczas gdy nie zajmujemy się tym, co jest najważniejsze, nie pozwalamy nowej inicjatywie okrzepnąć, żeby wreszcie przedstawiła program, spokojnie zbudowała struktury, tylko odbywa się to wszystko w medialnie inspirowanej piarowskimi chwytami wrzawie. No a więc wiadomością dnia jest, że młody Poncyliusz zasnął, że czy pomieszczą się w jednej formacji Kluzik-Rostkowska z Kowalem, który jest bardziej konserwatywny. No i taka paplanina, jak ja to nazywam. 3 miesiące temu taka paplanina była wokół ruchu Janusza Palikota. No i gdzie jest dzisiaj Janusz Palikot z jego ruchem poparcia? Palikot jest w Sejmie, Palikota poza parlamentem nie ma i już wiemy, że nie będzie. W związku z tym, życząc nowej inicjatywie, aby przetrwała ten trudny czas, nie tylko medialną sprawnością i przyciąganiem w sondażach tych, którym się znudzili inni, to jednak chciałbym, abyśmy zajęli się poważną polityką, taką solidną, programową, abyśmy zagospodarowali przestrzeń po wyborach samorządowych, A także z większą niż dotąd troską popatrzyli na wyzwania, przed którymi stoi nie tylko Polska. Mówimy w dniu, w którym jest przyjmowany projekt budżetu po sprawozdaniu podkomisji gospodarczej, budżetu i finansów, ale także popatrzyli na to, w jaki sposób ochronić Polskę przed tektonicznym ruchem, który dzieje się w zachodniej Europie.
Marek Borowski miał w sondażach 25%, kilkudziesięciu posłów i co? I nic. Nie mają żadnych szans.
A powstanie PJN oznacza koniec PiSu?
A powstanie SDPL oznaczało koniec SLD? Oczywiście, że nie, bo partie to coś więcej niż jedna telewizja informacyjna i jedna gazeta bulwarowa, która chce założyć sobie nową organizację partyjną i mocno lansuje i wspiera w codziennym wydaniu także wieczornych wiadomości. One się nie nazywają wiadomości, a wszyscy wiedzą, o jaką telewizję chodzi. No ale to naprawdę za mało, bo jeszcze do tego trzeba reprezentować prawdziwe problemy społeczne i zwykłych ludzi. A PJN reprezentuje grupkę, która na razie pracuje sama na siebie i sama dla siebie.
Polska jest najważniejsza, daje sobie w wyborach parlamentarnych duże szanse. Bardzo cieszymy się z ostatnich sondaży. Wczorajszy sondaż daje nam 8% i 13% jako partii drugiego wyboru. Przypomnę, że rozmawiamy o partii w budowie, partii, która dopiero zaczyna funkcjonować, także te pierwsze wyniki są bardzo optymistyczne. Zainteresowanie jest olbrzymie. Mieliśmy konwencję w niedzielę i przyszły takie tłumy, że nie wszyscy dostali się do środka i czytam teraz maile, jechałem z Rzeszowa 8 godzin, nie udało mi się wejść do środka, ale drugi raz też przyjadę. <laughs> Także myślę, że początki są bardzo dobre i oby tak dalej. Jeżeli dalej będziemy tak efektywnie pracować, to na pewno szanse mamy olbrzymie.
Ma długą, siwą brodę, czerwoną czapkę, czerwony płaszcz, czerwony duży worek, a w nim prezenty i jest zaprzężony w renifery. Nikt nie ma chyba wątpliwości, że mowa o świętym Mikołaju. Z wiarą w niego bywa różnie, a jak z nią jest u polityków? Sprawdziliśmy to. Pan czasem wierzy w Mikołaja?
No, jak byłem mały, to wierzyłem w Mikołaja, natomiast również jako starsza osoba też starałem się wierzyć w Mikołaja w sensie takim, że zawsze moje dzieci obdarowałem prezentem. Teraz, kiedy dzieci są większe, mają powiedzmy po 20 lat, kilkanaście lat, no, same nie wierzą w Mikołaja, po prostu w związku z tym bardziej patrzą na inną po prostu wsparcie prezentowe, czyli po prostu mama ich obdarowuje prezentem, ale wiedzą, że to nie Mikołaj. Natomiast myślę, że dla wszystkich dzieci, które chcą wierzyć w Mikołaja i wierzą, bo przecież otrzymują od niego prezentu, no to są najpiękniejsze święta. W związku z tym chciałbym im życzyć bogatego Mikołaja, bogatego Gwiazdora i przede wszystkim świąt rodzinnych w pełnej rodzinie.
Ja muszę się przyznać uczciwie, że bardzo długo wierzyłam w świętego Mikołaja, a jeszcze dłużej wierzyłam w Dzieciątko. Ja jestem z Katowic, jestem Ślązaczką i na Śląsku nie przychodzi w Wigilię Mikołaj. Mikołaj przychodzi 6 grudnia.
Z prezentami, czasem z rózgą, natomiast po kolacji wigilijnej przylatuje dzieciątko. Należy uchylić okno, należy się schować w sąsiednim pokoju i wypatrywać gwiazdki, na której to dzieciątko przyleci. I ja pamiętam, że jeszcze w piątej klasie, mając lat 11, kłóciłam się ze swoimi przyjaciółmi, że to dzieciątko na pewno istnieje. Wszyscy stukali się w głowę. Moje dzieci, dwójka jeszcze wierzy, chociaż właśnie ta średnia już ma 11 lat. To jest ta strasznie przyjemna chwila. Moje trzecie dziecko Józio, siedmiolatek, wierzy w oczywisty sposób, listy pisze, także chciałabym tę chwilę zatrzymać jak najdłużej i wszystkim, i dzieciom, i dorosłym życzę jak najdłuższej i najgłębszej wiary w świętych Mikołajów.
Pan napisał list do świętego Mikołaja?
Ja wspólnie z dziećmi piszę taki list do świętego Mikołaja. Oni zawsze wypisują, co chcieliby otrzymać. Ale od paru lat mamy taką, wprowadziliśmy tak z żoną taką jakby poprawkę do tego listu, że również tymi prezentami te dzieci dzielą się z jakimiś dziećmi, które czasami mogą nie otrzymać prezentu, albo te prezenty są dużo skromniejsze. U nas jest też realizowane takie drzewko, tam skąd pochodzę, z Krotoszyna, takie drzewko prezentowe szczęścia, gdzie zawieszane są imiona i wiek dzieci, gdzie ludzie mogą zrywać takie choinki z tymi nazwami i kupować prezenty. Ja myślę, że nie ma nic bardziej takiego radosnego niż otrzymanie nagle takiego zupełnie nieoczekiwanego prezentu i takiego, który mógł być wymarzonym prezentem, a nie zawsze rodziców było na niego stać. Ja myślę, że to chyba taka dobra rzecz, żebyśmy w okresie Bożego Narodzenia, ale też przez cały rok potrafili ludziom sprawiać takie nieoczekiwane, pozytywne prezenty.
Mam bardzo małe dzieci, więc z optymizmem urzędowym powiem wierzę.
A pisze pan listy do świętego Mikołaja? Może już pan napisał już teraz?
Córka pisze, ja pomagam, więc piszę.
A jakieś specjalne życzenia w tym roku?
Dla taty czy dla dzieci?
Dla siebie, jeżeli chodzi o prezenty.
No dla mnie najlepszy prezent na święta i Nowy Rok to Donald Tusk na talerzu politycznym. To znaczy moim zdaniem ten rząd musi odejść jak najszybciej. Jeśli na święta będzie jakiś dobry prognostyk, że Donald Tusk już premierem w przyszłym roku nie będzie, to ja będę miał bardzo udane święta.
Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.